No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play Hello Neighbor, tak, yy, witam was w następnym odcinku, kuźwa. Yy, jak pamiętacie, bądź też nie była yy, Alfa jeden i po kolei powinna być yy, Alfa dwa, ale ja stwierdziłem, że dziś, w dzisiejszym odcinku cofniemy się do jeszcze starszych czasów. Także witam was w pre-alfie. Yy, Jak ktoś by się zastanawiał na etapie produkcji gry, no to jest, yy, to jest taki powiedzmy etap pierwszy, yy, czyli takie pierwsze, yy, bardziej publiczne testy, tak. Czyli jesteśmy w pierwszej części yy, Hello Neighbor, jaka yy, została przez yy, twórców gry opublikowana publicznie dla nas, graczy, także no, nieźle to wygląda. Yy, tak, także co, łapek w górę, soczysty komentarz. No ja wam tutaj pokażę parę jakichś takich easter eggów, yy, przejdziemy grę, bo to nie jest yy, trudne, w sensie no yy, jakoś wiele tutaj zagadek nie ma i rzeczy. Yy, no i co, kurde, łapek w górę, soczysty komentarz i lecimy z filmem. Też tak yy, ja pierdzielę, co ja tu się tak przez chwilę obejrzałem i myślałem, że tam ktoś stoi, a to taka teksturka tam jest, o, poświata, kuźwa. No, y, pre-alfa y, też y, <clears throat> ogólnie mam w planie serię z Hello Neighbor, ale jest to taka seria długo inwazyjna, w sensie chciałbym właśnie zacząć tą serię nie, nie tylko od tej y, pełnej wersji gry, ale też tak, żeby pokazać młodszym widzom, y, może jak nie wiedzą, nie pamiętają. Y, kurde, trochę głośne te świerszcze są, lekko mnie denerwują. O, patrzcie teraz, jak się przestałem ruszać, to ich nie słychać. Yy, no, bo mnie lekko to denerwuje już. Yy, Też chciałem pokazać młodszym widzom, yy, no, jak ta gra się rozwijała od dwa tysiące czternastego, piętnastego roku. Yy, akurat się w temacie nie zagłębiałem, no ale coś takiego, no. Yy, dwa tysiące siedemnasty premiera była, tak? Yy, no też przepraszam, rozdzielczość jest trochę inna, w sensie ja to w postprodukcji, w montażu zmienię, ale yy, gram na najwyższej możliwej rozdzielczości i tutaj nie ma tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, jest tam mniejsza yy, przedziałka. W sensie, no ja to odczuwam grając, ale myślę, że na odcinku jakoś tak no, nie będzie. No może o, że drzwi szerokie, to no, takie coś może być. Dobra, yy, bo ja się rozgadałem. Oczywiście mamy tutaj taki ala wstęp, mało fabularny. W ogóle tak pre-alfa, no wiadomo, to pierwsza część, ale jesteśmy tak wrzuceni na y, chama, że to tak się nieładnie wyrażę, do gry.
Jesteśmy w tym swoim śmiesznym domku. I no co, i kurde, jedyne co tak naprawdę ciekawego na całej mapie jest, to ten dom naprzeciwko. I co tu mamy, kurde, piwnicę normalnie otwartą. I się, kurde, świeci czy coś. O, właśnie zbiłem okno, nie wiedziałem nawet, że się da. Yy, no, tutaj jest wszystko oczywiście pozamykane, bo to jest yy, taki, że tak to nazwę, etap startowy czy coś. O, tu jest kamera właśnie. Tu już pika, no wszystko pozamykane, wiadomo. I tutaj, kurde, jak podejdę, to mnie zaraz sąsiad złapie. Spróbujemy mu doniczką, kurde, rzucić w łeb. Tak. O, nie, nie udało się. Za późno, ale no, <clears throat> tak to wygląda. I co jest yy, jedyną w sumie przeszkodą, żeby przejść tą grę, jest nasz hiperturbo zarąbisty sąsiad, tak. Czyli yy, Zbyszek, Wilson, yy, bądź też w najnowszych wersjach okazało się, że to jest yy, Theodor Peterson. Yy, ale to już mniejsza nazewnictwo. Mi osobiście najbardziej przylgnęło i podoba się no, nadanie mu imienia Wilson. Czemu? Nie wiem, ale jak tak no słyszę o kurde, tym sąsiedzie z Hello Neighbor, to tak najbardziej według mnie mi się kojarzy dla mnie osobiście właśnie Wilson, ale to jest akurat taka kwestia trochę, no, ja tutaj kurde zrobię, yy, pokażę wam coś takiego trochę śmiesznego, jeszcze trochę trzeba będzie podbudować, coś takiego trochę dziwnego, ale to mniejsza. O, musimy po pudełka iść do sąsiada. A sąsiad gdzie jest? Chyba telewizję ogląda. W ogóle mnie rozpierdziela to, że w tej <laughs> części Hello Neighbor, jak łazimy, o, kosz gdzieś wyrzuciłem. Tutaj jak chodzimy, to tak w ogóle yy, wszędzie mamy takie dźwięki, jakbyśmy chodzili po podłodze jakiejś, nie? Nie, nieważne, czy chodzisz po trawie, czy po czym, o, coś takiego jest, nie? No. I w ogóle też, yy, jak dla mnie też widziałem właśnie wiele opinii, no Pre-Alpha ma zarąbisty taki, może nie klimat, bo klimatu to za bardzo nie ma, szczególnie yy, jak młodsi widzowie, no, że tak to nazwę, by zobaczyli tą grę, to zdecydowanie, że nie, nie za bardzo. Ale tu jest po prostu taki vibe mroczny i taki, może nie mroczny, to taki bardziej tajemniczy, no bo tak naprawdę nie wiadomo, co ty tutaj yy, robisz. Bez żadnego wyjaśnienia jesteś, kuźwa, nagle tutaj gdzieś, o, i no, o, działa. Jak widać, yy, <clears throat> dach nie ma kolizji. Można sobie tutaj o tak wyjść. I to nam się przyda do, yy, do pewnego sekreta, tak, ale nie wiem w sumie, czy już iść do sąsiada, do domu tam. Dobra, to może wyłączymy. Chociaż mam pewien pomysł. Yy, ostatnio się tak bawiłem, jak sobie grałem w tą grę. Będzie na miniaturce. Yy, tak. Ogólnie z tym telewizorem jest tak, że da się trochę sąsiada, że tak to nazwę, zbagować. O! A to to nie wiedziałem, że to tu jest. O, i latarka jest. Dobra, tu do niego zadzwonimy. Tu się jeszcze jakoś dało X. O, właśnie. Tak się da fajnie wychylać. To jest super. Tylko trzeba umieć tą umiejętność, bo mi to tak nie za bardzo wychodzi. Dobra, on tam se stoi. Ale my będziemy totalną sigmą i wchodzimy od tyłu do niego. Od dupy strony wchodzimy do kotłowni. No dawaj mnie to. Halo. Hyc, hyc. Hyc, hyc, hyc. Tutaj mamy młoteczek. Ogólnie przejście pre-alfy jest bardzo proste. Banalnie. No bo to pierwsza część to jest takie, wiecie, właśnie. No tutaj zamknięte. Dobra, wszystko fajnie, pięknie, tylko jak on tam se siedzi, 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 no to co my tu zrobimy? No na razie nic nie zrobimy. Także może wam najpierw pokażę tą cutscenkę w sumie ciekawą. W sensie można powiedzieć, że to jest cutscenka. To jest, to jest coś w tym stylu, że to jest niby nasz sen, nie? O, tutaj nie ma tego, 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 kurde. O, mam pomysł. Mam pomysła. Chociaż nie wiem, czy to zadziała. Chociaż widziałem... No nie. Chociaż widziałem, że to na prototypie działało. O! Tylko czy on na to zwrócił uwagę? O, zwrócił uwagę, tak. Czyli to działa w sumie ta opcja. Tylko że mogłem w inną szybę rzucić, żeby był trochę dalej od pokoju, do którego zmierzamy. Co to było? Chłop, kurde, przez szyby łazi.
No nie, no już mnie goni. Ogólnie nasz sąsiad jest bardzo szybki w tej części. A jeszcze nie ma tego. No dobra, no trudno. Będzie teraz... Tak. Yy... Przed chwilą wywaliło mi grę, ale mniejsza w to. Musiałem od nowa, kurde, bo no, zrobić to. I kurde, od nowa mi się po raz trzeci, kurde, udało sąsiada zro- zrolować na telewizor. Tak. Chłop wszedł w pudełko. No będzie co na miniaturkę dać. Ale nie wiem, nie będziemy może wykorzystywali tego, tej jego słabości. Chłop się resetuje, czy coś? O, zresetował się. Telewizor mi wróciło, patrz. Ciekawe. Dobra, pokażę wam teraz tą cutscenkę i myślę, że później. Yy, I myślę, że później. O, jest, kurde. Mamy wielkiego sąsiada teraz. I to jest ciekawe w ogóle, yy, że... O, patrzcie, kuźwa. A to się tak jakby chyba zapauzowało, czy coś w tym stylu. No i to ogólnie takie yy, teorie były i w ogóle to najbardziej chyba juniorski rozpowszechnił, kurde, że o, że tu niebo takie czerwone i takie rzeczy, że no, że to chyba jest normalnie jakiś te... E, można sobie normalnie iść tutaj do domu sąsiada, no. E, że to jakieś te pentagramy, te sprawy, no, sataniści w ogóle i takie tam. Ale tak naprawdę, no, dziś już wiemy, że w sumie pre-alpha, prócz tego, że była, tak naprawdę de facto za wiele e, do oryginalnego produktu końcowego nie za wiele wniosła. Czy ja rozumiem, że to jak? O, mogę wrócić? Okej. A, tu jest zamknięty, wow. Tak, możemy wejść w sąsiada. Jak widzimy, jest pusty w środku. Jak nie wiem co. A ty, ja chyba się trochę gra zepsuła. Bo ja tu nie mogę wrócić teraz, ty. Co ja mam zrobić, jak ja nie mogę wrócić? O! Dobra, ty jest. Bo tak się trochę spauzowała taka scenka i się zastanawiałem, co się odwaliło, ty. Mogę se zbić okno? Mogę se zbić okno, aha. O, no i koniec. Dobra, okej. Nieźle. Hehe. No, a z takich ciekawszych easter eggów yy, z prealfy, no to po tej cutscence się trochę zmienia aranżacja wnętrz paru pokoi, yy, bo mamy tak, mamy yy, kuźwa.
Skakuj tu szybciej, ty. Y, mamy, kurde, o, patrz, pułapkę tu postawił, ty. Ty, to ja tu nie wejdę już. To trzeba gdzie indziej iść. Niestety nie ma, zmiłuj. Dobra. Zostań tam, Zbyszek. Nie przeszkadzaj mi. Oczy... O, o kurde, mamy łom. No to nieźle. No i w sumie... Nie. Gdzie jest kluczyk? Nie ma kluczyku? Nie ma kluczyka? Co jest, wytrych? Nie ma wytrychu. Ty, ale jaja. A tu jest kluczyk, o. No to nieźle. No w sumie możemy już przejść grę, ale no. Jeszcze wam pokażę. Tak, tu mamy, kurde, czerwony pokój, nie wiedząc czemu i dlaczego. Yy. A tu jest akurat zamknięte jednak. Ale tam jest pokój do góry nogami i on się po jakimś czasie może otworzyć. Otworzyć. Yy, tak, jeszcze jest... Yy, tutaj chyba jest... O właśnie jest, to jest ta lampa na ultrafiolet. Tutaj gdzieś jest kod, ale nie chce mi się go już szukać. Yy, bo i tak nie warto do tego, co jest w tej yy, w piwnicy, bo tak naprawdę nie ma nic. Nie będę tu, chyba nie muszę spoilerować, że tak naprawdę nie ma nic. No gdzieś on tu jest, nie wiem, gdzieś tu był. O, o, o właśnie jest, cztery, siedem, osiem, pięć. No i to jest cała tajemnica. Tak naprawdę. Tak jak mówiłem, pierwsza część Hello Neighbor, yy, część kurde testowa czy coś. Normalnie. Tada! Tak, schowek na Harry'ego Pottera, jak to ktoś kiedyś powiedział. No i to jest cała alfa tak naprawdę, kurde. No co, <clears throat> taki typowy retro odcinek, bo nie miałem co nagrać. A chciałem coś nagrać. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak kurde dać się złapać naszemu sąsiadowi, który ogląda nasz telewizor, bo stwierdził, że jest, że mam ciekawsze programy niż on. A, że wszystko pozamykał tam. A idź pan, kurde. No i to jeszcze pułapki są. <laughs> Można takie bajery porobić, że o, cyk i się zamknęła pułapka na ścianie. To jest dobre. Zasieki, kurde, to co ja zrobiłem, ty pułapkę, żebym przez to. Sąsiad!
No kurde, nie zdążyłem pułapki zrobić. Ale no tak naprawdę to jest wszystko. Cała gra. No jeszcze, no ten zielony balkon. I bardzo, kurde, nie wiem czemu. Tak naprawdę tylko chyba raz w jednym momencie yy, w pełnej wersji gry użyto tej ścieżki dźwiękowej, kurde. Ona jest naprawdę mega creepy. Czemu jej nie użyto później, kurde, w późniejszym Hello Neighbor, kurde, to ja po prostu nie wiem. A to jest coś, coś niewiarygodnego po prostu. Gdzie ty jesteś, sąsiad? Ja ci już trzy szyby zbiłem, stary. O, goni mnie. Tylko nie wiem, gdzie on jest, ty. O, jest. No, zaraz wtargniesz na moją posesję jeszcze. Może, co? Wtargniesz do mnie do domu? O, patrz, że tym razem nie chcesz wtargnąć do mojego domu. A niekiedy lubiłeś takie rzeczy robić. <laughs> Spa, jak się wraca, ty. Sąsiad! Dobra, dosyć tej zabawy, kurde. Naprawdę, ten soundtrack zajebisty. No i w ogóle jego to nic nie rusza, to jest sigma totalna sąsiad z prealfy, nie? On jest po prostu... No kurde, po raz drugi, jaki to gruz jest. Tym niepozytywnym akcentem, widzowie, yy, zakończymy nasze spotkanie z prealfą. Nie, nie będzie więcej odcinków, bo nie ma co w tej części, yy, co w tej wersji Hello Neighbor robić. I no, to tyle, kurde. Yy, tak. Łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego, kuźwa. No i to tak P S, nie, że się gra nie podoba, czy coś, że narzekam, ale no takie, taka ironia losu nastąpiła. Hehe. Elo.